Biblia na każdy dzień. Witajcie w nowym tygodniu. Dzisiaj wracam do wersetu 10 z Ewangelii według świętego Jana, rozdziału 17. Tak jak mówiłem, chciałbym w kilku odcinkach powiedzieć więcej o tym wersecie. Ten werset brzmi być może niepozornie. Przeczytam go. I wszystko moje jest Twoje, a Twoje jest moje. Tak powiedział Jezus Chrystus o Ojcu, o Bogu Ojcu. I werset ten może wydawać się niepozorny, choć temat Jezusa Chrystusa budzi kontrowersje wśród różnych ludzi. Są ludzie, którzy twierdzą w ogóle, że Jezus Chrystus nie istniał, nie był postacią historyczną. Nagrywałem o tym film w ubiegłym tygodniu na mój kanał na YouTubie vlogowy, więc zachęcam, jeżeli ktoś chciałby oglądnąć. Co ciekawe, kiedy pokazałem kilka dowodów historycznych na istnienie Jezusa Chrystusa, niektóre osoby zaczęły komentować, ok, nawet gdybyśmy uznawali, że On był postacią historyczną, no to na pewno już nie robił takich niezwykłych rzeczy. Więc to jest dla mnie przeciekawa sytuacja, ale ona jest opisana w Słowie Bożym. Czytamy tam, że mowa o krzyżu jest głupstwem dla tych, którzy nie wierzą i idą na zatracenie, czyli na męki wieczne do piekła, ale jest nadzieją dla tych, którzy wierzą. Więc ufajmy Chrystusowi, ufajmy Jego Słowu. Ale wracam do tematu tego odcinka, czy tych odcinków. Chciałbym powiedzieć przez kilka dni chciałbym powiedzieć o tym, zarysować jedynie postać Jezusa Chrystusa, postać Boga Syna, ale nie od strony historycznej, nie od strony faktów, ale właśnie od strony biblijnej. Kim był Chrystus? Postaram się to zrobić w kilku odcinkach. To będzie właśnie ukazywało się w tym tygodniu. Na koniec tygodnia, w tym sobotnim, weekendowym odcinku zbiorę to wszystko w jedną część. Będę mówił na podstawie książki R.C. Sproula, którą kilka lat temu już znalazłem, przeczytałem wtedy częściowo. Zrobiła ona na mnie wrażenie raczej z tego względu, że jest tam to wszystko w dość prosty sposób poukładane. Zastanawiam się też, czy częściowo właśnie tłumaczenia tej książki nie zrobić w formie jakiegoś PDF, aby te informacje były zebrane. Być może, że tak zrobimy. To, co jest dla mnie ciekawe, to po prostu sposób zebrania wielu informacji W takiej, powiedzielibyśmy dzisiaj, pigułce, czyli w takim skrócie, ponieważ czasami, kiedy czytamy Słowo Boże, to możemy mieć takie wrażenia, szczególnie kiedy zaczynamy czytać Słowo Boże, że wiele fragmentów jest jakby takich osobnych, porozłączanych, a kiedy dłużej czytamy, im dłużej czytamy, to widzimy, że Słowo Boże zlewa się jakby w jedność. To jest jedna historia o niezwykłym Bogu i upadłych ludziach. I to jest niezwykłe. Ostatnio też dzieliłem się o tym na jednym z naszych kanałów. Podlinkuję może to głoszenie do tego odcinka. Na początku Ewangelii Marka, w takich prostych wersetach, kiedy jest zacytowane proroctwa, kiedy są zacytowane proroctwa na temat Jezusa Chrystusa i pójdziemy za nimi do Starego Testamentu, do Księgi Izajasza, do Księgi Malachiasza i przeczytamy je, to myślę, że na każdym, kto szuka prawdy, kto nazywa siebie chrześcijaninem lub chce nazywać siebie kiedyś, bo gdzieś Bóg go zaczyna poruszać, wzbudza to niesamowite wrażenie. Powinno to wzbudzać. Dla mnie, kiedy, mimo że już wiele razy czytałem te fragmenty, ale kiedy do nich dochodzę, kiedy przechodzę do Starego Testamentu i czytam proroctwa na temat Jezusa Chrystusa, które się w sposób niebywały wypełniły, dla mnie to jest zawsze niesamowicie, nie wiem jakich słów użyć, porażające, że Bóg z taką dokładnością przepowiada coś, co się później wypełniło. Wypełniło się w sposób doskonały w osobie Boga Syna. Dlatego też, kiedy czytamy Biblię, poznajemy Boga, to powinien towarzyszyć temu zachwyt. Zachwyt nad niesamowitym Bogiem i ubolewanie z powodu naszych grzechów, ponieważ często, szczególnie kiedy czytamy Ewangelię, ja dlatego zachęcam do czytania częstego Nowego Testamentu, bo tam jakby przeglądamy się, można by tak porównać to, kiedy czytamy Ewangelię, przeglądamy się w lustrze i widzimy obraz Chrystusa, tego Boga Syna, którego my powinniśmy naśladować, i widzimy też nasz obraz grzesznika. Widzimy, jak często nie domagamy, jak często nie dajemy radę w życiu, mimo że niektóre słowa Pana Jezusa naprawdę są proste, proste w zrozumieniu, ale czasami tak ciężkie dla nas w wykonaniu. I w tym pierwszym odcinku chciałbym zacząć od takiej krótkiej historii. Widzimy W galeriach sztuki wiele portretów Chrystusa. Kiedy pójdziemy do kościołów rzymskokatolickich, bo w kościołach ewangelicznych nie ma portretów, ale w kościołach rzymskokatolickich widzimy masę portretów Jezusa Chrystusa. Co ciekawe, to wizerunki te często są sprzeczne ze sobą. No właśnie, na przykład bardzo popularny obraz Jezusa Miłosiernego, który znajduje się w Krakowie, na którym jest Pan Jezus ukazany jako biały mężczyzna. No, jeżeli trochę interesowaliśmy się historią albo trochę podróżujemy po świecie, to wiemy, że no właśnie, <laughs> tam w czasach Pana Jezusa wszystko na to wskazuje, nie żyli biali mężczyźni o cerze Europejczyka. Ale przejdźmy dalej. Widzimy, że są różne obrazy Jezusa. One są ze sobą sprzeczne, ale przez to mamy też, czy możemy mieć, różne wyobrażenia o tym, jak wyglądał Jezus Chrystus, czy miał długie włosy, czy krótkie, chociażby. Taka dyskusja w Słowie Bożym Paweł apostoł pisze, wydaje się, daje nam wskazówkę bardzo jednoznaczną, ale nie o tym dziś chciałem mówić. Wyobraźmy sobie galerie na całym świecie, czy kościoły rzymskokatolickie z masą wizerunków Jezusa Chrystusa. I teraz, jeżeli sobie to wyobrazimy, że są przeróżne obrazy, to powinniśmy przejść też do tego wewnętrznego rozumienia. Jest tylu chrześcijan na świecie i może być tak, że wielu z nich ma różne wyobrażenia Jezusa Chrystusa. I widzimy to szczególnie dzisiaj, kiedy spotykamy ludzi, którzy mówią na przykład: jestem chrześcijaninem, ale kiedy zaczynamy rozmawiać z nim o Jezusie Chrystusie, to oni znają jakiegoś innego. Jakieś inne cechy ma ten Jezus Chrystus niż ten, który jest opisany w Słowie Bożym. I to powinno nam dać do myślenia. Powinno nas skłonić do myślenia i od razu pojawia się pytanie, często może to być, często się pojawia ten zarzut nawet ludzi niewierzących, że no niby wierzycie w tego Boga, każdy o nim opowiada coś innego. No właśnie, to nam wszystkim wierzącym powinno dać dużo do myślenia. I pierwszym pytaniem, jeżeli zaczynamy rozmawiać w ogóle o Chrystusie, o Bogu Synu, o Chrystusie biblijnym, wydaje się, że powinniśmy do siebie przystawić to pytanie, które kiedyś Pan Jezus zadał uczniom. Pamiętacie, w Ewangeliach synoptycznych jest to opisane. Pan Jezus pyta, za kogo, najpierw Pan Jezus pyta, za kogo ludzie mnie uważają, ale później to fundamentalne pytanie, za kogo wy mnie uważacie.
Chciałbym, abyśmy dzisiaj się zatrzymali kilka minut dosłownie nad tym pytaniem. Za kogo ty uważasz Jezusa Chrystusa? Za kogo uważasz Jezusa Chrystusa? Kim był? Jakie ma, jakie miał i jakie ma cechy? I skąd czerpiesz to swoje przekonanie? Za kogo uważasz Jezusa Chrystusa? Niestety większość pomysłów dzisiejszych na tożsamość Chrystusa, czyli tego, kim jest, kim był, to ludzkie nauki, ludzkie przemyślenia, ludzkie czasem nawet filozofie. Obawiam się, mówię to żyjąc w Polsce, w Krakowie w roku 2022, że większość ludzi nie czerpie swojej wiedzy o Bogu Synu, Jezusie z Nazaretu, czyli Jezusie Zbawicielu, Jezusie Chrystusie, z Jego Słowa, z Bożego Słowa, ale czerpie z różnych opowieści, opowieści innych ludzi. To pytanie, za kogo wy mnie uważacie? To pytanie, które Chrystus zadał apostołom i to pytanie, które Chrystus być może tobie zadaje dzisiaj. Za kogo mnie uważasz? Jest moim zdaniem jednym z najważniejszych pytań w ziemskim życiu każdego z nas. Od udzielonej odpowiedzi zależy los twój i mój. Los każdego, kogo spotykamy na ulicy. Od tego, za kogo uważa Jezusa Chrystusa, kim jest dla Niego Jezus Chrystus, zależy nasza przyszłość. To, co stanie się z nami po śmierci, gdzie spędzimy wieczność. Zdarzają się fałszywe obrazy Chrystusa, na przykład takie, że Chrystus kocha wszystkich ludzi bez względu na to, co robią. Czytając Słowo Boże, widzimy, że Bóg darzy przychylnością wszystkich ludzi. O tym nawet Pan Jezus mówi, że słońce wschodzi nad złymi, nad dobrymi. Sprawia, że spada deszcz na złych i dobrych. Widzimy, że także ludzie, którzy nie wierzą w Boga, także Jego przeciwnicy, są szczęśliwi momentami na ziemi. Mogą mieć zdrowe dzieci, mogą chodzić do pracy, która ich satysfakcjonuje. Więc widzimy, że przychylnością Bóg darzy wszystkich ludzi, także ludzi, którzy stają w opozycji do Niego, czasem bardzo jawnej. Jednak Słowo Boże rozdziela ludzi na ludzi, którzy jednak są przeciwnikami Boga, którzy grzeszą, którzy nie chcą słuchać wskazówek Słowa Bożego, i na tych, którzy wierzą, że Jezus Chrystus jest ich Zbawicielem, Że umarł na krzyżu i wziął na siebie grzechy tych ludzi. Że każdy z nas, tak wierzą chrześcijanie, że każdy z nas prowadził przed nawróceniem tak straszne życie, że karą za to jest piekło. Ale Chrystus Jezus, Bóg Syn, sam z własnej woli, w porozumieniu z Bogiem Ojcem i z Bogiem Duchem Świętym, przychodzi na ziemię, staje się człowiekiem, mimo że istniał zawsze, mimo że przez Niego i dla Niego wszystko zostało stworzone, On wstępuje na ziemię, żyje bez grzechu i bierze na siebie karę, gniew Boży, który należał się każdemu z nas. Czy znasz takiego Chrystusa, który pozwala na wszystko ludziom i mówi, że i tak cię kocham, tak będziesz w niebie, to jakaś fałszywa postać. Są ludzie, którzy mówią na przykład, że Chrystus bardziej jest w tym miejscu, a mniej jest w innym. To też jest zaprzeczeniem boskości Chrystusa. Wiemy, że Bóg jest wszędzie w ten sam sposób. Niektórzy mówią, że trzeba przychodzić do jakichś miejsc, aby spotkać się z Chrystusem. Nie znajdziemy tego w Biblii. Izrael faktycznie musiał chodzić do świątyni, ale od momentu, kiedy Chrystus umarł, zasłona w świątyni rozdarła się i w konsekwencji Duch Święty został wylany na całą ziemię. Ta sytuacja uległa zmianie. Nie ma już miejsc, w których Bóg jest bardziej. I moglibyśmy przechodzić i omawiać wiele fałszywych obrazów Chrystusa, ale chciałbym zakończyć to czymś innym. Po pierwsze zachętą, abyś odpowiedziała sobie na to pytanie, kim jest dla mnie Chrystus? Kim jest? A po drugie, zachęcam, abyś zastanowiła się nad tym, jaki jest, jakie ma cechy Bóg, w którego wierzysz. Zastanów się, czy tą wiedzę swoją czerpiesz ze Słowa Bożego. To, co wiele razy zachęcam ludzi na początku, czytajcie wiele razy Nowy Testament, 15-20 razy, ale później przejdźcie do tego Starego, aby poznać Boga w całości. Biblia jest całością. No właśnie. W jakiego Boga wierzysz? Najważniejsze pytanie twojego życia, kim jest Jezus Chrystus i jakie ma cechy? Czego ode mnie wymaga? Jeżeli wymyślisz sobie Boga, jeżeli wymyślisz sobie Chrystusa, to wybacz, ale wymyślony Chrystus nie zbawi cię. Może cię zbawić tylko prawdziwy Chrystus, o którym dowiesz się ze Słowa Bożego.